Witajcie! Dzisiaj przybliżymy Wam moduł Kasa Bank w systemie Comarch ERP Optima. Narzędzie, które zajmuje kluczową rolę w zarządzaniu finansami firmy. Zapewnia ono nie tylko prostą ewidencję wydatków i wpływów, ale także zaawansowaną analizę i kontrolę przepływów pieniężnych. Dzięki niemu zyskujecie dostęp do kluczowych informacji dotyczących kondycji finansowej Waszego przedsiębiorstwa. Pewnie zastanawiacie się, jakie dokładnie pytania możecie zadać, korzystając z tego modułu. Otóż Kasa Bank daje Wam możliwość, aby sprawdzić, jak wygląda przepływ środków w firmie, jaki jest stan bieżących należności i zobowiązań, a także jak prezentuje się preliminarz płatności. To tylko wierzchołek góry lodowej, ponieważ prawidłowa konfiguracja rejestrów kasowo-bankowych to fundament efektywnego zarządzania limitami gotówkowymi. Każdej kasie, rachunkowi bankowemu czy karcie płatniczej powinna odpowiadać jeden rejestr w systemie. Ważne jest, aby przy tworzeniu rejestru wprowadzić saldo początkowe oraz określić okres raportów, czy to dzienny, tygodniowy, dekadowy czy miesięczny. Nie zapominajcie również o odpowiednich parametrach dla rejestrów walutowych. Jednym z kluczowych aspektów, jakie możecie kontrolować w module Kasa Bank, jest zarządzanie limitami kredytowymi dla Waszych kontrahentów. Możecie określić limit kredytu, monitorować jego wykorzystanie oraz ustawić limity dla przeterminowanych płatności. Dzięki temu skutecznie zminimalizujecie ryzyko związane z zadłużeniem i poprawicie płynność finansową przedsiębiorstwa. Ale to nie wszystko. Moduł Kasa Bank oferuje także szereg narzędzi, które pozwolą Wam zautomatyzować procesy płatności. Automatyczne generowanie zapisów kasowych, rozliczanie płatności czy generowanie różnic kursowych dla transakcji walutowych to tylko niektóre z funkcji, które znacznie usprawnią pracę w Waszym dziale finansowym. Analizując przepływy pieniężne, możecie korzystać z zaawansowanych narzędzi. Moduł umożliwia generowanie raportów, analizę planowanych wpływów i wydatków, a także monitorowanie stanu środków finansowych w poszczególnych rejestrach. To wszystko daje Wam pełen wgląd w sytuację finansową firmy i umożliwia podejmowanie lepszych decyzji. Jeśli prowadzicie działalność międzynarodową, Kasa Bank ułatwi Wam zarządzanie płatnościami w walutach obcych. Prowadzenie rejestrów walutowych, automatyczne przeliczanie kursów oraz generowanie różnic kursowych pozwoli Wam skutecznie zarządzać ryzykiem walutowym. Warto również podkreślić, że moduł Kasa Bank ściśle współpracuje z innymi elementami systemu Comarch ERP Optima, takimi jak moduły księgowe, płace i kadry oraz handel.
Dzięki tej integracji możecie zapewnić spójność danych i kompleksowe zarządzanie finansami. Podsumowując, efektywne zarządzanie limitami gotówkowymi w module Kasa Bank to nieodłączny element sukcesu finansowego Waszej firmy. Pamiętajcie, że wdrożenie i umiejętne korzystanie z tego narzędzia przyniesie Wam realne korzyści, w tym lepszą płynność, redukcję kosztów oraz większą efektywność finansową. Jeśli zastanawiacie się, jak w pełni wykorzystać potencjał modułu Kasa Bank, rozważcie skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart, którzy chętnie pomogą Wam wdrożyć te rozwiązania w Waszej firmie. To może być pierwszy krok w kierunku lepszej przyszłości finanse Waszej działalności. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.